Tak jak powiedziałem, co mi przerwało, tu się gotuje mięsko. Ono już dochodzi, mam nadzieję, że nie będzie trwało to dłużej jak jeszcze 30 minut, gdyż ktoś do mnie przychodzi i będzie próbował tego sosiku. Ja osobiście go uwielbiam. No i teraz tak, jak widać, to wszystko zgęstniało. Nabrało fajnego kolorku, fajnej konsystencji. Teraz, a oczywiście tu widzicie pozostałość brandy. Można ją wypić, jak ktoś pije. Ja osobiście unikam. Staram się unikać tego wszystkiego, co jest związane z alkoholizmem, więc nie proponuję. Natomiast śmietanka. Śmietankę musi być rzadka, najlepiej rzadka i 30%. Podkręcam zawsze trochę gaz. Podkręcam trochę gaz, żeby to się wszystko lepiej zaczęło gotować. I teraz pomału wlewam śmietankę. Znowu brakuje ręki, bo to powinno się cały czas mieszać. O, no i musimy robić jednolitą, fajną taką masę. O, to się ładnie wszystko nam rozpuszcza, nie może być już inaczej. Po tych wszystkich czynnościach, co zrobiliśmy, musi być to piękne. Dolewamy, ja różnie dolewam tej śmietanki, jak tam zależy, jak mi podejdzie ochota i humor. Muszę Wam powiedzieć, że nie ma co się trzymać tych sztywnych reguł, co nakazuje tam Facebook, czy tam inne, znowu powiem pani Magdzie Gessler, chociaż ona i tak uważam, że ona odchodzi od takich typowych kanonów. Też robi dużo rzeczy po swojemu. Najważniejsze jest, żeby włożyć w to wszystko serce. Serce w tym wszystkim jest najważniejsze. Jak wsadzicie do tego serce, to nie może nie smakować. Nawet osobom, które nie lubią zielonego pieprzu, pozdrawiam tu moją byłą dziewczynę, nie może nie smakować. O! I tak oto mieszamy. I właściwie sos pomału mamy gotowy. I tak to by było. W pierwszym odcinku u Marka gotowanie. Słuchajcie, zielony pieprz jest super. Możecie zrobić go samemu. Oczywiście można kupić, iść do Piotra i Pawła, kupić w zalewie, kupić w occie winnym, jakkolwiek. Ale moim zdaniem, wiecie co, namoczcie w ciepłej wodzie. Namoczcie parę dni wcześniej. Ja najlepszy mi się wydaje, że jest w zalewie solonej. Namoczcie pieprz zielony, kupcie ze dwie paczki. Namoczcie go w ciepłej wodzie. Postawcie na parę dni, posolcie. Oczywiście najpierw.
On fajnie Wam zmięknie i będziecie mieć własny sos. Oczywiście możecie dolać różnych innych rzeczy, jak ocet balsamiczny, czy inny ocet winny. Może być nawet jabłkowy. Popróbujcie tych rzeczy, próbujcie, eksperymentujcie. To jest naprawdę fajna rzecz. Nie trzeba się trzymać tych wszystkich prawideł, o których mówią, bo najczęściej te prawidła, czyli jakieś octy, wino, brandy. Możecie kupić najtańszą brandy. Słuchajcie, to i tak wszystko będzie smakować. Tak jak powiedziałem, tutaj gotuje się mięsko, które będzie polane sosem. Można to podać z ziemniakami, można to podać z frytkami, a z innymi rzeczami, kto co lubi. Oczywiście na sam koniec, jak już podajecie, no ważna jest zielenina. Nie tylko dla walorów estetycznych, a przede wszystkim smakowych, bo to podkreśli wasze kubki, trochę tam pobudzi, to wszystko będzie inaczej smakowało. Zielenina, pietruszka, nie wiem, rukola, trybula, cokolwiek z tych rzeczy, co lubicie. No koperek nawet oczywiście. To wszystko, co lubicie. Zioła z waszego ogródka, jak macie, jak nie, no to broń Boże z biedry, ale z jakiegoś porządnego warzywniaka. I na tym kończę. Teraz czekam na kogoś, kto przyjdzie i pomoże mi to wszystko zjeść. I mam nadzieję, że wieczór będzie udany, czego Wam i sobie życzę. Pozdrawiam.